Świętego Wojciecha nazywamy świętym trzech narodów, ale jak sami usłyszycie zaraz, tych narodów było o wiele więcej niż trzy. Sam świętego Wojciecha kojarzyłem z tego, że jest patronem Polski, że ma coś wspólnego z moim miejscem zamieszkania, czyli z północą Polski, z Warmią i Mazurami, że mniej więcej żył w czasach Mieszka I oraz że umarł śmiercią męczeńską.
Twego święta.
Święty Wojciech miał dobry start w życiu, miał bogatych rodziców i chcieli oni, by został rycerzem. Niestety okazało się, że jego zdrowie nie jest najlepsze i nie może sobie na to zwyczajnie pozwolić. No i właśnie kiedy syn ciężej zachorował, to według legendy jego rodzina ślubowała, że jeżeli wyzdrowieje, to wstąpi do klasztoru. No i jak się pewnie domyślacie, albo wiecie też z poprzednich odcinków, Pan Bóg korzysta z takich momentów, by człowiekowi pomóc. Oczywiście to nie jest argument przeciw, a raczej za zaufaniu Panu Bogu i Jego planowi. Chociażby tak właśnie jak święty Wojciech. Ale wracając, Wojciech jako szesnastolatek zostaje wysłany do Magdeburga na nauki do biskupa, późniejszego świętego Alberta. I właśnie to na jego cześć przyjmuje drugie imię Adalbert. Na uwagę zasługuje fakt, że była to metropolia głoszenia dobrej nowiny wśród Słowian. Po 9 latach nauki wraca do ojczyzny i zostaje biskupem Pragi. Tam właśnie zaczyna wewnętrzną przemianę Kościoła. Zajmuje się ubogimi, sprzeciwia się wielożeństwu, handlowi niewolnikami z muzułmanami, umacnia celibat wśród duchownych i jest odporny na szemrane interesy. No niestety, ale to nie przysparza mu przyjaciół. Po 5 latach papież uchyla się jego prośbom i zwalnia go z obowiązków biskupa. Razem z bratem postanawia pieszo pójść do Rzymu, by wstąpić do klasztoru benedyktynów. Gdy ktoś go zapytał po drodze, czemu nie jest biskupem, powiedział, że łatwo jest nieść pastorał, ale o wiele trudniej jest nim władać. Tak właśnie nasz święty Wojciech staje się misjonarzem. Wyrusza na Węgry, gdzie chrzci przyszłego króla Stefana I. Często też bywa na dworze niemieckiego cesarza Ottona III, pełniąc posługę spowiednika i doradcy. Papież Sylwester II i Otto bardzo cenią Adalberta, uważając go za człowieka prawego. Darzyli go wielkim szacunkiem i zaufaniem.
No niestety po zmianie papieża Wojciech dostaje nakaz powrotu do Czech, ale tam wymordowano jego rodzinę, a jego z pewnością czekałby taki sam los. Wtedy też podejmuje decyzję, że będzie podróżował do Polski, by tam szerzyć chrześcijaństwo. Ale znowu na zagospodarowanie świętego Wojciecha miał pomysł nasz król Bolesław Chrobry i chciał on, by został dyplomatą. Adalbert konsekwentnie starał się o pracę misyjną i Bolesław Chrobry podarował mu 30 wojów do ochrony na pogańskich terenach. A święty postanowił szerzyć chrześcijaństwo właśnie tutaj na północy Polski, w Prusach. Rzeką Wisłą udał się do Gdańska, głosząc Chrystusa na Pomorzu i właśnie stąd jest przedstawiany często z wiosłem. Ale idąc na wschód wiedział, że towarzystwo żołnierzy nie wygląda wcale przychylnie i postanowił po prostu oddalić, aby nie wyglądać podejrzanie. Zostawił przy sobie tylko trzech mnichów. Niedługo potem otoczyli go Prusowie, złorzecząc i grożąc mu. Wojciech, wiedząc, że sytuacja jest beznadziejna, postanowił wracać do Polski. Niestety Prusowie szli za nim i otoczyli misjonarzy. Wojciecha pobito i obcięto mu głowę, potem przebijając jego ciało włóczniami. Prawdopodobnie były to okolice Świętego Gaju koło Pasłęka w powiecie elbląskim. Prusowie po pewnym czasie wypuścili na wolność pozostałych mnichów, którzy zanieśli wieści do Polski i papieża, a ten z kolei kazał spisać jego żywot przez świadków i ustanowił go świętym. Podsumowując, święty Wojciech odegrał olbrzymią rolę w dziejach Polski. Dzięki niemu właśnie powstała metropolia gnieźnieńska i trzy biskupstwa w Polsce. Poza tym jest głównym patronem naszego kraju, dlatego też jego wspomnienie ma najwyższą rangę, to jest uroczystości. Jest też głównym patronem diecezji elbląskiej, warmińskiej, gnieźnieńskiej, gdańskiej i koszalińsko-kołobrzeskiej. Jeszcze dodam, że ku czci świętego stworzono z brązu drzwi gnieźnieńskie, które w 18 płaskorzeźbach przedstawiają życie świętego Wojciecha. Mnie święty Adalbert uczy pokory, mam tu na myśli chociażby zrezygnowanie z dostojeństwa, wierność danemu słowu, męstwo, odwaga i zaufanie Panu Bogu. Zapraszam Was wszystkich do odwiedzenia sanktuarium w Świętym Gaju i szczęść Boże.
Cześć i majestat Ojcu i Synowi, który zwyciężył, kiedy śmierć pokonał.